Co Gimper ma do powiedzenia o Kawiaku, o aresztowaniu? <laughs> Duże rzeczy się dzieją. To, to była szybka, szybka akcja to była. To, co się tu odbyło, to wczoraj mi ludzie donosili. Wczoraj chyba wrzucałem materiał, w którym jakiś był komentarz na temat tego ziomeczka, dzisiaj już jest zatrzymany, więc, więc błyskiem poszło. Okej, to Gimper donosi. Zobaczymy.
Od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Tyle grozi Marcinowi F. za czyny, których dopuścił się w ostatnim czasie na swoich patostreamach. Wraz
Aha, Marcin F, czyli Marcin F. Okej. Oni się nazywają Kawiaku oraz Tucznik? To jest taki jak głupi i głupszy. To pasuje jak tytuł nadchodzącego hitu kinowego. Myślę, że Vega powinien spokojnie łyknąć temat.
z kolegą zostali już złapani i czekają na rozprawę sądową, a wiceminister Cieplucha triumfuje przed kamerą.
Tak się kończy zgrywanie kozaka.
Oprócz
Jezus, a co on, kurde, ma piętnaście lat, ten minister? Chociaż jemu się pewnie lepiej nie narażać, bo... Bo wie, <laughs> szybko złapie człowieka. Ale come on, no trzeba jakąś dojrzałością się wykazywać. No ale może tak, może to jest tak, że świat polityki przenika do YouTube'a mocno, bardzo. No i w drugą stronę najwyraźniej też to działa. <laughs> Politykom się nagle wydaje, że piętnastolatkowie są głównymi wyborcami. No nie są, <laughs> ale okej. Okay. Kurde. <laughs> Ale tak to jest, no podskoczysz ministrowi, to minister może wziąć to do siebie.
tego Natsu wreszcie szerzej wypowiedziała się na temat swojej perspektywy co do Pandory. Boxdel zorganizował kontrowersyjne aferki i Maja Staśko go krytykuje, a fani Julii Żugaj zarzucają jej, że ostatni koncert zagrała za nią dublerka. I to nie wszystko, o czym dzisiaj
E, to grube sprawy są chyba, nie? <laughs> Chyba nie.
porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw. Ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem. Dlatego jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie, w tym momencie sobie zasubskrybuj kanał, żeby na pewno nie przegapić, a my zaczniemy sobie od newsa na temat zupełnie nowej aplikacji dla influencerów nazwanej Influence That Matters, która została stworzona przez Kasix, a także która jest partnerem dzisiejszego odcinka. Kasix
Hej, to mnie zaskoczyło. O kurde, ja myślałem, że to będą jakieś, jakieś kontrowersje, bo tam um, jakieś takie listy z agencji się pojawiły, że to dużo danych się zbiera.
to jedna z najpopularniejszych streamerek na Twitchu, która zdecydowała się w swojej działalności
Dobra. Dobra. No ja myślałem, że Gimper będzie donosił coś w tej sprawie, a nie, że on będzie reklamował. To teraz to w zasadzie nie mam... No, okej. Ja się, jak, jak byliście na streamie, to widzieliście, że ja się próbowałem się zarejestrować na stronie, nawet, nawet tam założyłem sobie konto, ale przestraszyła mnie ilość danych, które trzeba podać, więc no myślę, jakby rozumiem, bo to jest współpraca biznesowa, więc muszą znać dane do twojego konta, twój numer telefonu, twój PESEL, żeby ci wypłacać pieniądze, które sobie zarobisz tam. Więc myślałem, że na zasadzie, <clears throat> na, na zasadzie eksperymentu i researchu się zarejestruję i coś tam porobię, ale się przestraszyłem, <laughs> że tam przestraszyłem się tych wszystkich danych. Zresztą czat mnie przestraszył. Nie wpisuj, nie wpisuj! Ukradną ci telewizor. Mówię, kurde mol, telewizor ledwo kupiłem nowy i mieliby mi ukraść.
No dobra, dobra, ale zobaczę, zobaczę, no. Spróbuję, przegadam to z Borysem, żeby się tam zarejestrować bezpiecznie.
A już tak naprawdę zaczniemy sobie od informacji o klonie Julii Żugaj, który miał zagrać koncert w Kaliszu. Jeżeli myśleliście, że tu sztuczna inteligencja będzie zastępować twórców, to fani Julii mają inną teorię, bo twierdzą, że ostatniego koncertu w Kaliskiej Galerii nie zagrała ich ulubiona youtuberka, tylko dziwny sobowtór.
Lepiej odejdź, bo dla ciebie brak miejsca, więc daj stąd to
Ej, czy tylko mi się wydaje, że w Kaliszu
To jest taka sława, sława, że w supermarkecie robi koncerty? Ja myślałem, że to jest taka sława z takich du- dużej sceny. Nie jest tak? Holender.
była pobruba Julki? Bo Julka nie brzmi jak Julka i na innych zdjęciach z fanami nie wygląda podobnie. Grzmi profil miłostki Żugajki na TikToku. I to nie jako jedyny, bo tego typu wpisów pojawiło się więcej, a nitkę w tym temacie na Twitterze obejrzało ponad trzysta tysięcy osób. Julia miała brzmieć inaczej niż zwykle. Dublerka, tudzież klon Julii Żugaj miała mieć na sobie perukę, co jest dziwne, bo Julka ma normalnie ładne blond włosy, nie musi nosić peruk. Jej uśmiech na jednym ze zdjęć miał być dość niepokojący. Żugajki zauważyły też, że z boku ta
<laughs> Jaka dziwna historia. Ale to byłyby niezłe jaja, że influencer teraz wysyła sobowtóra, żeby za niego influencerował. Kto ją tam tak opisał, że po, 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 po gruba? Bardzo niesympatycznie.
osoba, która gra koncert, ma inną budowę ciała niż Julia i ludzie, którzy zobaczyli te materiały na Twitterze, wyrazili jednogłośną opinię. Jako osoba, która nie ogląda Julki, nawet ja widzę, że to nie ona. No słuchajcie, rzeczywiście, mnóstwo komentarzy na Twitterze pisze, że hej, przecież to oczywiste, że to nie Julia Żugaj i nawet jak jej nie oglądamy, to widać, że to nie ona. I z jednej strony to jest jakaś drama z dupy Żugajek, ale z drugiej strasznie mnie to
W ogóle żugajki? To jest bardzo zła nazwa dla grupy zrzeszonej wokół, wokół artystki. Żugajki. Ja wiem, że to od nazwiska pochodzi, no nazwiska się nie wybiera, ale Julki byłoby le... Nie, gorzej byłoby. <laughs> Fuck. Nie ma dobrego rozwiązania w tej organizacji fanowskiej.
zaciekawiło, czy rzeczywiście Julia Żugaj wynajęła jakiegoś dublera, żeby zagrał za nią koncert, licząc, że dzieci się nie zorientują. Poprosiłem ją zatem o,
Jak? Wymiotki? <laughs> Wasza złośliwość nie zna granic. Naprawdę. <laughs> Daję słowo. Jesteście bardzo niesympatyczni, no.
o jakieś oświadczenie w tym temacie.
Generalnie ja miałam wtedy na sobie perukę na tym koncercie, dlatego że przefarbowałam włosy na brąz i publikację odcinka miałam w niedzielę, a koncert miałam w piątek, więc mój stylista fryzur mi przygotował perukę, żeby wyglądały moje włosy jak moje stare włosy. No i przez to wyglądałam może
Okej, no, czyli można się wytłumaczyć. Nie, te wymiotki to po prostu straszne to jest. Straszne to.
W sensie zabawne to jest, nie mogę, nie mogę, wewnętrzny mam po prostu, wewnętrzny śmiech mnie, mnie rozrywa.
Trochę inaczej, może jakoś dziwnie wyszłam na tym konkretnym zdjęciu, gdzie wszyscy mówią, że nie wyglądam jak ja. Generalnie mogę zapewnić, że byłam na tym koncercie i to byłam ja.
Oprócz tego Julka dostarczyła mi materiały, na których widać, że faktycznie tego dnia miała zakładaną perukę, bo nie chciała zdradzać, że przefarbowała włosy i faktycznie w ostatnim czasie przefarbowała włosy. Dostałem też materiał, na którym widać, jak zmierza na ten koncert i widać, że ma swój charakterystyczny tatuaż na lewej ręce i na innym ujęciu jest on także widoczny na scenie. Nie wiem jak dla was, ale jak na moje ta wersja wydarzeń brzmi całkiem sensownie i wygląda na to, że żugajki niepotrzebnie podniosły alarm.
No widzicie, Gimper przeprowadził śledztwo, zebrał dowody, wymiotki się mylą. I Julia była i śpiewała osobiście.
Ale szczerze mówiąc trochę się zawiodłem, bo naprawdę liczyłem, że wreszcie jakaś influencerka użyła sobowtóra, zatrudniła dublera, żeby odwalił za nią robotę. Wszystko jednak wskazuje na to, że ludzie się pomylili. Nie pomyliła się natomiast wytwórnia S B M, podejmując współpracę z użytkownikiem Łatwogang i ruszając z nową edycją S B Starter, czyli taką inicjatywą, która pozwoli wytwórni znaleźć młode talenty, spośród których w nagrodę jedna osoba będzie mogła podpisać
To jest grane. Ej, to jest jakaś TikTokowa rzeczywistość. Ja teraz sobie przypominam tego Łatwo Gang. On gdzieś tam zabłysnął parę razy, jakiś kon- kontrakt z Baxtonem podpisał, to z- zła była osoba do podpisywania kontraktów w imieniu Fame M M A, o czym żeśmy się całkiem niedawno dowiedzieli. Więc no pozmieniały się trochę, ale tam sobie chłopak radzi na tym TikToku najwyraźniej. Gdzieś poza moim, poza moim w ogóle horyzontem to śmiga.
z wytwórnią kontrakt. I mówię o tym dlatego, że ta akcja wykręca na TikToku całkiem chore liczby. Ponad czterysta tysięcy polubień i niemal cztery miliony wyświetleń ma zwrotka, która aktualnie jest najpopularniejsza z całej akcji, a mnóstwo nagranych zwrotek przekroczyło na TikToku dwa miliony odsłon. Do akcji zajawkowo zgłaszają się także już rozpoznawalne osoby, swoją zwrotkę nagrał na przykład Czaro N B A, czy bardzo dobrze znany wszystkim raper Kenke.
Lato w trzynastym gramy w Krakowie, ledwo na nogach jest stanę. Jeszcze pod ziemię lecę przed siebie, trzymają mnie dłonie fanek.
A fakt, że akcja przeniosła się na TikToka, tylko pokazuje, jak bardzo wzrosło znaczenie tej platformy w ostatnich latach. Natomiast aktualna partnerka Marcina Dubiela, czyli Natsu, nie na TikToku, a na YouTubie, opowiedziała wreszcie o swoich odczuciach związanych z ostatnią bardzo głośną aferą z udziałem jej partnera. Film trwa nieco ponad piętnaście minut i dowiadujemy się z niego kilku rzeczy. Po pierwsze, para nadal jest razem, Natsu nie zostawiła Dubiela po tym wszystkim, co się stało, a także twierdzi, że miała okazję przejrzeć wszystkie jego konwersacje dotyczące feralnej sprawy i w jej odczuciu
Nas ta sytuacja na pewno nie poróżniła. Ja Marcinowi ufam, ja nie będę go rozliczała
<laughs> Ufam Marcinowi. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. <clears throat> Zastanawiam się, czy jego widzowie też mu ufają, czy mu nie ufają, ale to nie ma znaczenia.
Czy ufa, czy nie ufa?
Za coś, co, co wysłał mając osiemnaście lat, to było tak naprawdę tyle lat temu.
Oprócz tego
Zresztą ona też nagrzeszyła w młodości i jakoś nikt jej krzywdy za to nie robi. Wręcz powiedziałbym, że została bohaterką za te grzechy z przeszłości, więc może wychodzić z założenia, że przeszłość to przeszłość. <laughs> Może tak powinniśmy myśleć wszyscy. Jak on jej ufa, to i ona jemu ufa.
influencerka podkreśliła, że chciałaby całą tę sytuację już mieć za sobą i z racji, że dalej z Marcinem mieszka, no to nie chce go unikać albo jakoś na siłę z nim nie nagrywać i życzyliby sobie, żeby wrócić do normalnego funkcjonowania. Obawiam się, że w
Ja też swoje nabroiłem? Halo! <laughs> I skąd wiesz? Jeszcze wtedy nie było kamer i messengerów, jak ja miałem okazję nabroić.
najbliższym czasie może być to nadal trudne. Natomiast sama Natsu w tej sprawie nie zawiniła. Należy zwrócić uwagę na fakt, że wykazała się lojalnością względem swojego chłopaka i nie zostawiła go samego w tak trudnym czasie, co jest, niezależnie od tego, jak jego przewinienia możemy oceniać, całkiem godne pochwały i za to szacun. Natomiast obawiam się, że jeżeli chodzi o taki ich powrót do normalności i wspólne pokazywanie się publicznie, to może być z tym trudno. Dosyć trudno konwersowało się też braciom Tyburskim z Natanem Marconiem podczas ostatniego programu Aferek zorganizowanego przez Boxdela. Konfrontacja, takim słowem został zapowiedziany live, na którym wspomniany Natan Marcoń miał zderzyć swoje poglądy i opinie z braćmi Tyburskimi, ale jak się okazało, na konfrontacji słownej się nie skończyło.
Było do przewidzenia. Boże, to jest ci zawodnicy tych freak fightowych gal. To jest takie dno, dno kompletne. Ja wiem, że to jest dno ukartowane, że to tak... Oni nie zawsze tacy muszą być, jak na tych, na tych spotkaniach, ale co mnie zniesmacza tak bardzo.
Nie, nie, nie. Nie, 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 panowie.
Jeszcze tak, jeszcze, jeszcze.
Dobra, dobra.
Tematów poruszanych na samym streamie było sporo, natomiast od samego początku było widać, jaka atmosfera będzie panować, między innymi po obecności ochroniarza w studiu. Całość wyglądała bardziej jak taka dziwna budżetowa wersja programu Face to Face. W powietrzu padało mocno ostrych słów, rykoszetem oberwało się również Adrianowi Polakowi, a cała ta akcja mocno nie spodobała się między innymi Mai Staśko. Dopiero co Boxdel deklarował, że się zmienił i chce robić lepsze rzeczy w sieci, a Fame M M A w trakcie Pandory zwolniło zawodnika za żenujący żart. Chwilę później promują agresywnego Marconia, który fizycznie atakuje, a u Boxdela takie sceny. Ten, kto zaprasza takich ludzi i ich promuje, dobrze wie, co robi i na czym zarabia. Grzmi Maja Staśko i w temacie wytknięcia pewnej niespójności w słowach Boxdela to ciężko odmówić jej racji, bo rzeczywiście jeszcze niedawno Michał deklarował, że cieszy się, że będzie mógł teraz robić lepsze rzeczy w sieci i dawać ludziom
Hej, halo. Boxdel może mówić ile chce, na jakikolwiek temat, o przemianach, o odbudowie wizerunku i marki, ale Boxdel jest Boxdelem. To, to, nie, to, nie, nie, to, to nie tak się łatwo wyzbyć przyzwyczajeń, które działały.
więcej pozytywnej energii, bo przecież przez lata tymi aferami i dymami wlewał w ludzi kwas i mu się to bardzo nie podobało. A tutaj mamy live z ochroniarzem i konfrontacją, w której oczywiste jest, że nie będzie ona przyjemna i na poziomie.
Nie, frajerze, ty tępy!
Ale nie, panowie.
Frajerze tępy!
Nie.
Panowie! Panowie!
Boxdel na Twitterze zdecydował się odpisać w następujący sposób. To format, konfrontacja, jest ochroniarz, jest to robione w studio, nie wydarzyło się nic gorszego niż na konfach. Sama siedziałaś na High League i miałaś świadomość, że przykładasz rękę do promocji zachowań dużo gorszych niż pokazane tutaj na aferkach. No i w porządku,
A to nie jest tak, że Maja Staśko jakąś akcję, jakiś eksperyment społeczny przeprowadzała? Jakoś zaowocowało jakąś publikacją czy coś? Gdzieś mi się tam obiło uszy, ale te sprawy gdzieś poza moją bańką funkcjonują i nie jestem do końca przekonany, co tam było faktycznie. Tak się tłumaczyła tylko. To eksperyment społeczny. <laughs> To jest, to jest naturalna broń influencerów. Terapia i eksperyment społeczny.
myślę, że Michał ma rację odnośnie hipokryzji Mai, ale jak to się ma do jego deklaracji, że chce teraz robić inny content?
Tak naprawdę ja robiłem taki content stary, zawsze jakieś afery, dramy, dymy, takie k***, to wszystko było toksyczne mocno.
Mhm.
Przeforsowałem pewne rzeczy w głowie, odpuliłem też niektórych ludzi, za, bardziej, bardzo się zahermetyzowałem, zacząłem czytać, trochę inaczej analizować pewne rzeczy, trochę in-, na pewno
Trzy książki przeczytał, jak Pandora wybiła, no bo co trzeba było zrobić, nie? Nie było co robić <laughs> wtedy. I teraz, kurde, wielki myśliciel, filozof. Książki zacząłem czytać, zmieniła mi się wizja, sposób patrzenia na rzeczywistość, kuźwa.
trochę mi się serce odblokowało też, no bo po, po w***aniu tego całego świata toksycznego mogłem się skupić tylko na sobie, więc widziałem też, jakie błędy robiłem.
Mhm. Oprócz tego na kanale Barona pojawił się obszerny Q and A, w którym odniósł się on do naprawdę wielu kwestii, z których najważniejsza była kwestia zaprzeczenia, że rzekomo miał on kupić mieszkanie dla Olciak dziewięćdziesiąt trzy celem przekupienia jej, by zmieniła
Ale to było do przewidzenia. W ogóle przemiany w życiu się zdarzają i, i można totalnie zmienić to, kim się jest i to, co jest dla nas ważne. Pod wpływem takich dużych emocjonalnych wydarzeń i to teoretycznie Pandora była takim dużym emocjonalnym wydarzeniem dla Boxdela. Tyle tylko, że Boxdel spadł na cztery łapy dosyć szybko, a jak się spada na cztery łapy, to ta taka skłonność do przemiany trochę traci na znaczeniu. W sensie, jak już jestem bezpieczny w miarę i ludzie mnie popierają, no to, to co, mi, co stoi na przeszkodzie, żeby wrócić do swoich starych przyzwyczajeń i robienia tych samych programów, które się robiło. Więc tam z jednej strony będziemy mieli mnóstwo takich materiałów, że trwa przemiana, że zmieniam się, czytam dużo <laughs> książek i szokujących doświadczeń, nowych przeżyć, nowego spojrzenia na rzeczywistość, a potem, a potem albo też w trakcie będą się działy takie tradycyjne dla Boxdela rzeczy, żeby wszystko było jasne. To nie jest coś, z czego można uczynić zarzut. Ludzie są tacy, jacy są.
swoje zeznania. Materiał jest obszerny i dosyć szczegółowo omówiliśmy go z Rewo w ostatnim odcinku podcastu Zgrzyt, który możecie obejrzeć klikając tutaj. A oglądać już niedługo Świat za krat będzie k***, chociaż nie, przepraszam. Już ogląda. Polska policja udostępniła potężny materiał, na którym relacjonują moment schwytania patostreamera
Co to w ogóle za sformułowania? Potężny materiał. Jest kilka takich z takim naciskiem. Materiał jak materiał, no z kamerki, kurde. Złapali go, przyłożyli, kazali mu wysiadać, położyli go na ziemi i tyle. Na czym polega potęga tego? Ale to chyba trzeba takim, takim słownictwem się posługiwać, bo jak powiesz materiał tylko, no to może ludziom się przestanie chcieć oglądać.
Marcina F. I trzeba przyznać, że wygląda to bardzo profesjonalnie.
Policja, policja, stój!
Otwieraj drzwi! Otwieraj drzwi!
Jeszcze jakiś czas temu Kawiaq odgrażał się, że jest za granicą i nie planuje w najbliższych latach wrócić do Polski, w związku z tym nigdy nie zostanie złapany. Niestety wszystko wskazuje na to, że pieniążki się skończyły i chociaż chłop miał nieźle kombinować, bo zamiast do Polski wrócił do Niemiec i potem próbował się do domu przebić
<laughs> To jest w ogóle... Jeżeli... O shit. Zakładam, że pieniądze się szybko skończyły na tych Malediwach. <clears throat> Druga rzecz. Jak się robi relację z powrotu <laughs> do Polski, a policja cię ściga, przynajmniej w teorii, to <laughs> trudno być tajniakiem. To, to jest... Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak to się, jak to się odbyło. Wiem, że to Egipt, wiem, że to Egipt był, mówiłem o tym. Ale jak to się miało potoczyć? Inaczej.
autobusem, to jednak na odpier... trochę za dużo i został szybciutko złapany. Niedługo potem
No właśnie, wiceminister Cieplucha zmienił, zmienił sobie profilowe zdjęcie po złapaniu, złapaniu Kawiaka. Wygląda na absolutnie zadowolone, zadowolonego z tego, co się wydarzyło.
wiceminister sprawiedliwości Cieplucha wrzucił triumfalny film, w którym podsumowuje sytuację K.
Policja ujęła patostreamerów, którzy znęcali się nad dwiema dziewczynami i uciekli za granicę. Myśleli, że są sprytni. Myśleli, że są bezkarni. Myśleli, bo życie szybko udowodniło im, w jak wielkim błędzie się znajdowali.
Tak sobie myślę, że biorąc pod uwagę, co Kawiaq wygadywał o panu ministrze,
Jakieś ścierwa piszą, że co, że ja będę w więzieniu, że wiceminister sprawiedliwości ci dupę, k***a, córkę ci
to chłop musiał naprawdę mocno czekać, żeby móc powiedzieć do kamery.
Tak się kończy zgrywanie kozaka.
No ale słuchajcie,
No ale to jest, kurde, polityk czy influencer, ja to mówię, no to nawet jak ktoś ci zwyzywa rodzinę, to nie możesz potem, a mam cię ziomek i co teraz powiesz i co mi teraz zrobisz, nie? Co mówiłeś o mojej córce? No tak się, jakby ja wiem, że to, jak jesteś dzieciakiem, to masz ochotę, nie? Tak poszeryfować trochę, no ale jak jesteś politykiem, no to kurde, trzeba zimną krew zachować do samego końca. No, zemsta najlepiej smakuje na zimno, no się podnieca tam, kurde, jak nastolatek. No ale okej, dobrze, że go złapali. Dobra robota, panie ministrze, gratuluję.
to nie koniec problemów pana Marcina i jego kolegi, tylko początek, bo grozi im, jak się dowiadujemy, od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat pozbawienia wolności, a już teraz złożony został wniosek o trzymiesięczny areszt dla panów. Te i wiele więcej informacji zdradził przedstawiciel
Nadrabia zaległości z dzieciństwa. No może, może, no może, może tak, może zamiast szaleć w dzieciństwie, to się zajmował nauką, odrabianiem lekcji i chodzeniem na zajęcia, a nie, kurde, kozakowaniem i teraz ma okazję, no.
Prokuratury Okręgowej w Katowicach, podkreślając między innymi, jakie zarzuty zostały postawione patostreamerom.
Ogłoszono im postanowienia o przedstawieniu zarzutów.
obejmujące fizyczne i psychiczne znęcanie się nad pokrzywdzoną, nieudzielenie pomocy osobie znajdującej się w stanie zagrożenia życia lub zdrowia, usiłowania obcowania płciowego przy wykorzystaniu stanu bezradności jednej z pokrzywdzonych. Jeden z
Jak to jest? W Stanach Zjednoczonych to by dożywocie dostał za taką listę rzeczy tutaj. W Stanach Zjednoczonych się chyba dodaje. Każdy, każdy udowodniony czyn jest, jest potem sumowany do łącznego wyroku. W Polsce zdaje się jest to tak, że za ten najgorszy czyn jest kara i wszystkie pozostałe, jeżeli się mieszczą w zakresie tej kary, to już są potem nie są, nie są brane pod uwagę. Więc w Stanach Zjednoczonych to by sumę za te oskarżenia, to by taką sumę dostał, żeby do końca życia by nie wyszedł. <laughs> dwieście trzydzieści lat. Ale przynajmniej nie dożywocie. Nieprawda? Nie jest tak? Nieprawda? No nie jestem, nie jestem pewny, czy to jest nieprawda. Znaczy, wydaje mi się, że tak jest, ale mogę być w błędzie oczywiście, bo też nie, nie śledzę jakoś tam tego, jak to w Stanach Zjednoczonych się odbywa i jak w Polsce się odbywa, ale, ale wydaje mi się, że jest drobna różnica między jednym krajem a drugim w, te, w, te, w tej kwestii. Jeżeli coś się pozmieniało, to, to mi to umknęło.
mężczyzn usłyszał zarzut spowodowania uszczerbku na zdrowiu w związku z uderzeniem kobiety butelką szklaną w głowę.
No i sytuacja tych koleżków jest o tyle ciężka, że
Okej, czyli w Polsce to jest bardziej złożone. Ja uprościłem. Godzę się, godzę się, godzę się na tą krytykę. Faktycznie uprościłem.
wszystkie te rzeczy są widoczne na wideo, które sami dostarczyli, streamując to do internetu. Na dodatek pan z prokuratury potwierdził, że obie dziewczyny złożyły już zeznania. Obie też mają być pełnoletnie. O tym wspominam, bo gdzieś chodziły jakieś plotki, że jedna z nich miała mieć czternaście lat, no ale okazuje się, że to nieprawda. Obie są pełnoletnie, obie już złożyły zeznania, zgodnie z tym, co mówi pan przedstawiciel prokuratury.
Podejrzani zostali przesłuchani, złożyli wyjaśnienia, nie przyznali się do popełnienia zarzuconych im czynów i w trakcie tych wyjaśnień umniejszali swoją rolę w zdarzeniu.
Ja
<laughs> Jak to się nie przyznali, to chyba jest... <laughs> Kurde, o, o, to nie ja na tym filmie, to nie moja ręka. <laughs> No ale to tak, no, to idąc śladem polityków, tak trzeba mówić. Zaparty trzeba iść. Ja nie, ja nie, ja nie wiedział, <laughs> ja niewinny. Kurde, to jest czas, czasami, czasami bycie influencerem. Ironia losu jest. Karma, karma na bieżąco się odbywa.
Jakże ja się cieszę, że ci panowie są tam, gdzie powinni się znaleźć. Po pierwsze w areszcie, po drugie w rękach polskiego wymiaru sprawiedliwości. I nareszcie skończyło się to cholerne poczucie bezkarności, które towarzyszyło im w ostatnich tygodniach.
Tak się kończy zgrywanie kozaka.
Temat
Jest kurwa piękne. To myślę, że z tego memy będą, z tym kozakiem. Zastanawiam się, czy gdyby nie pozwolił sobie na żart z obcowaniem z córką ministra, to by go też tak szybko złapali? <laughs> Za głęboko wszedł w osobiste, kurde, interakcje z ministrem. Ale, a znaczy, tak, z ministrem, bo nie z jego córką, żeby wszystko było jasne, to z córką to było wymyślone. Więc, yy, więc, no, to Z nieodpowiednią osobą tutaj się zabawić próbował.
Na Twitterze dosyć szeroko relacjonował Konopski, a także przypomniał on o zakładzie, który Kawiaq postawił dwudziestego trzeciego sierpnia tego roku po pierwszych materiałach Konopa na jego temat. F*** bowiem chciał postawić całkiem sporo gotówki, zakładając się z Konopem, że do końca tego roku nie trafi on do więzienia.
Największy polski konfidencie. Konop. Idę o zakład, że do końca roku
<laughs> Taka duża torba, taka mała gotówka. Myślałem, że z tej torby to on wyciągnie przynajmniej <laughs> kilka takich plików. Dobra, no. Po co z taką dużą torbą chodzi?
nie trafię do więzienia.
Gdzie moja kasa? Napisał bardzo <laughs> celnie Konopski. A ja tylko powiem, wszystko dobre, co się dobrze kończy i miejmy nadzieję, że wyrok będzie odpowiednio surowy. Pomimo że można by rzec, że Kawiaq i jego kolega są już ugotowani. Straszne? Wiem. To koniec tego odcinka w związku z tym gównianym żartem. Dzięki za uwagę. Cześć.
No ciekawy jestem, jak się po, jaką karę dostaną za to. Myślicie, że pójdą siedzieć, czy tylko dostaną po łapkach? W związku z, wydaje mi się, że w normalnych warunkach by dostali po łapkach, ale w związku z tym, że prze, przesadzili grubo, <laughs> tutaj wzywając ministra do akcji, to no to no to dostaną. Mo- mogą pójść siedzieć. Na jakiś czas pójdą siedzieć pewnie. Ale potem jak wyjdą, o kurde, to wszystkie, wszystkie freak fighty, gale freak fightowe staną przed nimi otworem. No przed nimi jeszcze, no trzeba trochę, za, trochę trzeba zapracować trzeba na sławę. To jest będzie, teraz będą przez najbliższe miesiące pracowali na, na, na tę sławę. Nie? Ech.